Witam moje kochane panienki na czytaniu na kwiecień 2020 rok. Zapraszam, mam nadzieję, że będzie miło, wesoło i sympatycznie. Dosyć długo mi się to wszystko schodziło ze względu na to, że czytanie na marzec zrobiłam dużo wcześniej i to taki już dosyć odległy czas. Chcę tylko poinformować, że będę też robiła czytanie dla świata i dla Polski na tą sytuację, która jest. Natomiast no tutaj czytanie dla Was, panienki, będzie teraz takie dosyć fajne, krótkie, mówię, i do rzeczy. I oczywiście zapraszam na indywidualne czytania, tylko że na indywidualne czytania musimy się przygotować ze względu na to, że indywidualne przeczytanie trwa od godzinki do półtorej. Jest bardzo, bardzo rzeczowe i zmieniamy wtedy po prostu, można tak powiedzieć, energię i drogę naszego życia. Dzieją się wtedy cuda, także to jest zupełnie już inny wymiar. Ale tutaj staram się przekazać Wam wszystko to, co najważniejsze. Ale tak jak mówię, nie dla wszystkich panien to czytanie <laughs> będzie w punkt, także jeżeli czujecie jakiś niedosyt, zapraszam na indywidualne czytanie. Dobrze, zaczynamy od zdrowia. Jest to temat, mam obecnie chyba najbardziej oblegany i najbardziej taki na topie, także powiem Wam jedno i krótko, kochane moje. Moje kochane panny. Więcej światła dnia, pozwólcie sobie na kontakt ze światłem, ze słońcem. Więcej światła dnia wpuśćcie do swojego ciała, do swojego umysłu, bo tutaj gdzieś jakby tutaj brakowało Wam tego światełka. A ćwiczenia, które dadzą Wam, jakby mówię, troszeczkę rozruch przed wiosną. Bardzo istotna jest dieta. Jedno, co Wam najbardziej, w ogóle jakaś regeneracja, jeżeli coś się zadziało tutaj, jakby można z pozycji tak jakby duszy, ciała, to tutaj wchodzimy w regenerację, natomiast jedno, co Wam kompletnie ciąży i siedzi gdzieś na plecach, taki dyzio i tam Was przydusza, to jest przebaczanie, tak? Przebaczanie uzdrawia. Przebaczcie sobie, nic złego, kochane, nie zrobiłyście, nic złego nie powiedziałyście, stało się, jest to historią. Wybaczcie innym, nie chcieli, jak chcieli, to nie wiedzieli, co czynią i tak dalej. Można to ubierać naprawdę w tysiące słów, ale przebaczcie, bo to noszenie po prostu właśnie Wam to światło dnia zabiera, tak? Wy cały czas gdzieś z tyłu głowy to sobie nosicie, a mówię, nie warto, nie warto i tyle. Jeżeli chodzi o zdrowie, mówię, jest regeneracja, tylko tutaj ta kwestia przebaczania jest bardzo ważna, aby ją zrobić, zakończyć. Także panienki, do pracy, bo jesteście pracowite, także że warto, warto i to się stanie. Dobrze, następna talia to jest talia Archanioła Michała.
Tak jak mówię, prawa ręka Boga, nieraz się powtarzam, bo nie wszyscy, oczywiście niektórzy mnie będą oglądać pierwszy raz. Kochane panienki, osłaniajcie się, bo łapiecie energię innych ludzi i po prostu potraficie się zanieczyścić bardzo, bardzo, bardzo szybko. Ktoś tam coś rzuci, jakieś zdanie, jakiś przekaz i wy to łapiecie. Także tutaj no, taki jakby można powiedzieć zdrowy rozsądek. Zielone światło, tak jak mówię, jeżeli ktoś dobrze umie sobie wizualizować, włazimy w kulę zielonego światła, a chwilę posiedzimy i to, co złe się od nas odbije i poleci do tych, co nam wysłali, tak to można powiedzieć na szybko. Jesteście na właściwej drodze, tylko potrzeba w tym wszystkim wam troszeczkę więcej zaufania, przepraszam, więcej pewności siebie, bo jesteście na właściwej drodze, ale ta pewność siebie jeszcze nie jest stuprocentowa. Ona można powiedzieć, że jest, nie wiem, między 60 a 70, także jeszcze trochę brakuje. Napisz o swoich myślach i uczuciach, to jest też bardzo ważne. Twój dom jest chroniony przez anioły, także tutaj ta ochrona jest nad wami i tutaj się nie ma czego obawiać. No i dzieci są strzeżone przez anioły, także i ty, i twój dom jest chroniony, i twoje dzieci, także tutaj nie musisz spalać swojej energii na to, aby chronić i tutaj gdzieś myśleć aby co by, bo naprawdę nie potrzeba. Bardziej się skup na tych swoich myślach i uczuciach, na tej swojej pewności siebie i na tym, że idziesz tą swoją drogą i chwała ci za to. Także uruchom te następne zapasy tej swojej energii, bo mówię, jeszcze 30-40% do takiej stówki ci tam brakuje, a warto to rozbudzić, bo wtedy już w ogóle sięgniesz, można powiedzieć, panienko moja, kochana chmur. Okej. Skup się na służbie. Lubisz pomagać, daje ci to powera, rób to. Służba ci służy, można powiedzieć. Służba nie drużba, ale skup się na służbie, na perfekcyjnym zdrowiu. Także mówię, to, że ty pomagasz innym, to można powiedzieć, że jest to jakby, można, ładowanie twoich baterii, tak? To jest ładowanie twoich baterii, także pomagaj. Pozwól przeszłości odejść, bo tutaj siedzisz, no, ktoś cię w przeszłości, kochana moja panienko, skrzywdził, to serducho tak trzymasz, oby już tego się nigdy się już nie zadziało, natomiast no pozwól to już zakończyć, ten etap, ten czas, mówię, takiego rozmyślania i wchodzenia w to nie warto, tak jak mówię, otwórz bardziej tą czakrę serca. <coughs> Przepraszam bardzo.
Pozwól tej przeszłości odejść i zacznij się nagradzać. Naprawdę, zacznij siebie dopieszczać. Nie wiem, kosmetyczka, fryzjer, basen, masaż, cokolwiek, tak? Także nie zapominaj o sobie. I tutaj w to wchodzi to wszystko prawo przyciągania. To, o czym myślisz, to się dzieje w twoim życiu i najważniejsze, droga panienko, pamiętaj, jest jedna kwestia. Naucz się asertywności, bo nieraz nie umiesz powiedzieć nie. A to jest bardzo ważne. Także ta asertywność jest bardzo, bardzo potrzebna na tu i teraz dla ciebie, kochana, kochana panienko. Dobrze, zobaczymy jeszcze karty aniołków. Co dalej dla was? Tutaj tak jakby mówię, do tego momentu tutaj przeczytałam, to jest tak jakby ja, ja, ja i jeszcze raz ja. Tak? Pozwól to światło dnia, zregeneruj się, zacznij uzdrawiać się, przebacz sobie i innym. I to jest takie najważniejsze. Moja kocica chodzi, zaraz dostanie po pupie, przepraszam was bardzo. Proszę odejść stąd. Halo? Bo pójdziecie zaraz do schroniska. Kocica z moją suką tutaj zaczynają swoje harce. Dobrze. Także tutaj teraz na razie bym powiedziała, że to wszystko jest skupione tak bardziej na was i o was, i do was, tak? Fantastycznie słyszycie to, co inni nie słyszą i widzicie to, co inni nie widzą. Także słuchajcie tego, co tam do was przychodzi. A czas na to, abyście, jakby można powiedzieć, wzniosły się w górę, tak? Mówię, już wystarczająco chodziłyście i dziobałyście tamte ziarka na ziemi. Czas na fruwanko, czas na latanie, no i to jest ten moment. Ja bardzo przepraszam za mojego psa, ale niestety siła wyższa. Zdarza się. Betty, ty jesteś po prostu... Sorry. Panienki, no cóż, takie są zwierzątka. Dobra, no odzyskaj swoją moc, odzyskaj swoją moc, moja kochana panienko. Kompletnie wszystko będzie dobrze i nie musicie się kompletnie niczym martwić. Tutaj jest, mówię, czas rozwijania pewności siebie. Za 5 minut naprawdę oddam całą plejadę moich zwierząt do schroniska.
Dobrze. No, to jest tak, to jest ten czas, bo mówię, karty misji życiowej, no tak jak tutaj u innych było zupełnie co innego, bardziej kontakt z roślinkami i z naturą. U Was jest, kochane panienki, czas na podjęcie decyzji, na to, żeby stać się prawdziwym duchowym nauczycielem lub skorzystać z rady prawdziwego duchowego nauczyciela. I teraz tak, posłuchać znowuż kogoś, co kto mówi, lub samemu stać się tym fantastycznym, stuprocentowym mówcą, którzy inni, którego, gdzie cię będą inni słuchać i jakby mówię, spijać każde słowo z twoich ust. Drogie panienki. I odzyskanie wolności to jest też bardzo ważne, bo tutaj gdzieś ta wolność wasza troszeczkę, jakby mówię, została zachwiana. Także ta wolność, odzyskajcie ją, bo warto. Dobrze, i ostatnia talia kart. Ostatnia talia kart, które, no przepraszam, bo no dzisiaj kocica po prostu się... Zuzia, proszę mi stąd iść! Bardzo Was przepraszam. Nie chcę robić od nowa czytania ze względu na to, że będzie to już zupełnie na pewno inne karty, a gdzieś czuję, że zawsze te pierwsze, jak to się mówi, pierwsze jest najlepsze, tak? Panienki, poczujecie jedność, tak jak mówię, waszego pragnienia duszy, umysłu, ciała. Uwolnicie się od czegoś, co wam kompletnie nie służyło i wejdziecie w taką strefę marzeń. Chcę tego, tak, o, tego bym pragnęła. Tak? I to będzie się działo bardzo szybko i odzyskacie swoją równowagę. I powiem wam szczerze, że dla niektórych albo od nowa jakiejś znajomości kochanków, tak? Albo jakiś nowy kochanek, albo jakiś nowy kochanek, nowa karta jakiegoś partnerstwa, także i tu, i tu, i może być i tak, i tak. Także coś tutaj się będzie fajnego działo. Ale ten czas jest, jakby mówię, na ten kwiecień to będzie dla was. To będę, tak jak mówię, to będę ja, dla mnie, to będzie o mnie, to jest moje, tego chcę, tego pragnę, tak widzę. O to chodzi, tak? Zostań tym dyziem marzycielem, który leży i nic nie robi, ale to jest nieprawda, bo właśnie te marzenia to są, jakby mówię, można powiedzieć, chmurki, z których jest uplecone później ta poduszka spełnionych marzeń pod waszymi stopami. Także z całego wam serca to życzę, moje drogie panienki. I zapraszam, mówię, na indywidualne czytanie i na czytanie na wiosnę 2020 roku. Mam nadzieję, że szybko się z tym uporam. Z całego serduszka Was zapraszam. A teraz zajmijcie się po prostu sobą. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!